Jest to druga edycja konferencji Churn i Retention Management. Uczestnicy zastanawiają się nad tym, jak powinny wyglądać skuteczne modele retencyjne i narzędzia zatrzymania klienta. Jest to jedno z najważniejszych wyzwań dla firm w obecnych czasach, w czasie zaostrzanej konkurencji i nasycenia rynku. Konferencja jest skierowana do praktyków, ekspertów, którzy w codziennej praktyce biznesowej zajmują się budową skutecznych modeli retencyjnych. Wiedza na temat zatrzymania klienta nie jest nigdzie dostępna, więc jest to jedyne takie miejsce bardzo wyjątkowe, gdzie praktycy mogą podzielić się doświadczeniami.
Myślę, największym trendem jest wartość klienta, gdyż jeszcze kilka lat temu chcieliśmy utrzymać wszystkich, a teraz patrzymy, którzy klienci są dla nas najbardziej wartościowi. To nie taka wartość typu, że klient nam płaci sto złotych miesięcznie, to jest dla nas bardziej wartościowe niż ten pięćdziesiąt, tylko patrzymy na wartość tego, ile nam może w przyszłości płacić i patrzymy też na wartość jego referencji. Czy śledzimy to, czy klient nas poleca i czy to jest dla nas wartościowe. Konferencja Churn and Retention Management to sposób na to, jak być najlepszym na rynku.
Często jest tak, że strategie utrzymaniowe są identyfikowane jako coś, co podejmujemy w momencie, w którym jest już ryzyko utraty klienta zidentyfikowane. Moim zdaniem to jest za późno. Moim zdaniem większy wpływ na prawdopodobieństwo odejścia klienta ma to, co się wydarza dużo wcześniej, a właśnie nawet często jeszcze przed pozyskaniem tego klienta. Mam nadzieję, że na dzisiejszej konferencji uda mi się zainspirować, uda mi się usłyszeć jakieś czasem jedno zdanie, zobaczyć jakiś jeden slajd, który, który potrafi, potrafi zainspirować do, do, do podjęcia jakichś działań, do, do przetestowania jakiegoś rozwiązania.
Rośnie nam grupa klientów, która rzadziej odwiedza już doradcę w oddziale. Jako banki powinniśmy tak naprawdę mocno skoncentrować się na tym, żeby klientom po prostu nie przeszkadzać, nie utrudniać im życia, wręcz je ułatwiać. Na przykład rozwijając takie narzędzia bankowości jak bankowość mobilna. Przez to możemy pokazać klientowi, że wiele rzeczy może zrobić bardzo szybko i wygodnie, nie tracąc czas w oddziale, czekając na jakąś konsultację u doradcy. Także trzeba być tak naprawdę mocno wyczulony na to, co się dzieje na rynku, wręcz tak naprawdę próbować wyprzedzać oczekiwania klientów. Jest nas niewielu jeszcze na rynku polskim, takich specjalistów, ekspertów od spraw związanych z, na przykład z tematami aktywizacji, utrzymania klientów. Okazuje się, że udział w takiej konferencji powoduje, że nie odkrywamy nowych obszarów, ale wystarczy czasami jedno zdanie, które nas zainspiruje do tego, że gdy wrócimy już do swoich codziennych obowiązków, jesteśmy w stanie spróbować to zaadoptować w jakiś sposób, przerobić na swoje potrzeby i często okazuje się być bardzo cenne.
The other thing I was looking to get from the conference was to talk to Other companies who are loyalty service providers and operate loyalty programs to find out what um, their perspectives were on the drivers of customer churn and how this would impact the, the points that they would issue and, and uh, never uh, realize back as a redemption, and find out the, the activities and the tactics that they would undertake to perhaps reactivate customers who would have a significant amount of points to re-engage them with their loyalty program um, and to get them shopping again.
Model biznesowy Allegro jest bardzo specyficzny i w związku z czym generuje również specyficzne powody odejść klienta oraz wymusza na nas specjalne działania w celu ich zatrzymania. Wybrałyśmy przypadek, jeden z przypadków trudnych, które przy takiej skali, w jakiej Allegro operuje, się zdarzają. Chciałyśmy pokazać, jak mimo dobrych chęci obsługa klienta, czyli tak zwany czynnik ludzki, może wpłynąć na to, że klient do firmy się zniechęci. Biorę udział w tej konferencji Churn Retention Management, ponieważ mam okazję spotkać ludzi, którzy zajmują się podobną problematyką, ale patrzą na nią z zupełnie innych punktów widzenia.
Prowadzimy już działania utrzymaniowe od paru lat, mamy tą przewagę bazy, dużej bazy klientów, dlatego chciałabym pokazać takie najważniejsze praktyki, które stosujemy, które zadziałały w naszej firmie, które przyniosły nam sukcesy i wysoką efektywność utrzymania klienta. Dzisiejsza obecność chciałabym, żeby dała mi też taką możliwość zobaczenia przede wszystkim, jak inne firmy postrzegają temat utrzymania klienta i lojalizacji. My dzisiaj mamy, tak jak mówiłam, już duże doświadczenie na rynku. Chciałabym zobaczyć teraz, jak jeszcze inne firmy, jakie metody stosują i czy można mimo wszystko w naszym bardzo już rozwiniętym modelu utrzymania coś jeszcze zmienić, zastosować, aby wyniki jak najbardziej osiągać jeszcze lepsze.
My stosujemy zasadę taką, że każde zgłoszenie od klienta traktujemy indywidualnie. Jeżeli wyczujemy przy pierwszym kontakcie, że klient chce zrezygnować, od razu zajmujemy się taką sprawą i przekazujemy do odpowiedniego zespołu, który przeprowadza rozmowę już indywidualną z klientem w celu utrzymania tego klienta u nas w firmie. Chciałam pokazać, że my jako dział obsługi klienta jesteśmy najbliżej tego klienta i warto też patrzeć na głos, który idzie z działu obsługi klienta.
Bardzo mi zależy na tym, żeby podzielić się naszymi praktykami, ponieważ uważam, że są bardzo skuteczne. Jednocześnie chciałabym zebrać najlepsze praktyki z innych organizacji bądź inspirację, która mogłabym przełożyć na własny obszar.
Mówiłam o modelach retencyjnych, matematycznych modelach retencyjnych, jako że kieruję biurem matematyki. I wydaje mi się, że najważniejszą tezą z mojej prezentacji jest to, że model matematyczny to nie wszystko. Najważniejsza jest jego interpretacja, najważniejsze jest jego zrozumienie i najważniejsze jest to, żeby w jakiś poprawny sposób ten model wykorzystać. Nawet najlepszy model, jeżeli go źle wykorzystamy, bądź model, którego nie rozumiemy, źle wykorzystamy, da po prostu błędne wyniki. Możemy Dojść do błędnych wniosków i narazić firmę na stratę. Wydaje mi się, że to jest ciekawe po pierwsze, żeby zobaczyć, jak takie modele i jak w ogóle retencja jest wykorzystywana w innych firmach, w innych branżach, bo jednak coś z innych branż można się zawsze nauczyć. Ubezpieczyciele w moim zdaniem niedoskonały sposób zarządzają relacją z klientem. Są firmy, które w dużo bardziej zaawansowany sposób tymi relacjami z klientami zarządzają. Chciałam trochę zderzyć jakby doświadczenia z innych branż z branżą ubezpieczeniową. Konferencja Churn and Retention Management to doskonała okazja, żeby wymienić doświadczenia między różnymi branżami, gdzie podejście do retencji klienta może być bardzo różne. Jak na przykład w mojej branży, gdzie jesteśmy w branży ubezpieczeniowej, w branży telekomunikacyjnej, w branży bankowości. Każdy ma inne doświadczenia i pytanie, jak to wspólnie wykorzystać, jak to połączyć.